W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Umiłowani bracia i siostry, w to wspaniałe święto, w tę wielką uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego pobożnie rozważmy to, co dokonało się na koniec ziemskiej działalności Pana Jezusa, kiedy już ostatecznie i definitywnie rozstał się ze swoimi uczniami, z apostołami. Zadajmy sobie zatem trzy takie proste, a podstawowe pytania. Dlaczego Pan Jezus musiał do nieba wstąpić? Cóż to nam daje, że do nieba wstąpił? I po trzecie, kimże my jesteśmy, jak siebie czytać mamy w kontekście dzisiejszego wielkiego święta? Odpowiadając na to pierwsze pytanie, dlaczego nasz Pan Jezus Chrystus wstąpił do nieba, możemy zachwycić się wielką intuicją polskiego poety Cypriana Kamila Norwida, który w wierszu Pielgrzym tak pisał: Nad stanami jest i stanów stan, jako wieża nad płaskie domy sterczące w chmury. Ta wieża stercząca w chmury nad płaskie domy świadczy o tym, jakże dla nas niepojętym, nieosiągalnym i niezrozumiałym jest wspaniałość nieba, która wbijając się w same chmury jako ta wieża sprawia, iż my nie jesteśmy w stanie ogarnąć jej rozumem. Ale to stan, do którego musiał wstąpić nasz Pan Jezus Chrystus, pokazując nam i nam drogę, którą musimy przebyć i jej chwalebny koniec, jeśli pójdziemy śladami Chrystusowymi. Święty Tomasz z Akwinu jeszcze tak dokładnie to tłumaczy. Każdy byt winien zajmować stosowne dla siebie miejsce, stosowny stan. Chrystus przez swe zmartwychwstanie zapoczątkował życie nieśmiertelne. Natomiast my, przebywający w miejscu rodzenia się i znikania bytów, jesteśmy. Miejscem bytu niezniszczalnego są niebiosa. To też byłoby czymś niewłaściwym pozostanie na ziemi Chrystusa zmartwychwstałego, więc Chrystus słusznie wstąpił do nieba, bo tam jest Jego miejsce. Skoro tak, to czyż nie ciśnie się nam na usta i do serca kolejne pytanie, ale czy nie mógł zostać z nami jeszcze dłużej? Czy nie mógł pozostać pośród nas po to, by dalej nas umacniać w wierze, byśmy i dzisiaj mogli Go widzieć jako apostołowie i uczniowie? Dlaczego musiał rzeczywiście wstąpić do nieba? Czy my coś z tego mamy?
Norwid będzie pisał dalej. Wy myślicie, że i ja nie Pan, dlatego że dom mój ruchomy z wielbłądziej skóry. Przecież ja aż w niebie łona, łonie trwam, gdy ono duszę mą porywa jak piramidę. Doskonale interpretuje te słowa wypowiedź świętego Leona Wielkiego Papieża. Wtedy więc, to jest po wniebowstąpieniu, najmilsi widzimy Pana Jezusa w większym i nadprzyrodzonym blasku. Wtedy też jako Bóg w przedziwny sposób zaczął nam być bliższym, kiedy jako człowiek od nas się oddalił. Teraz i wiara, zyskując pogłębienie, zaczęła lepiej poznawać równość natury Syna z naturą Ojca. Odtąd, odtąd nie odczuwała ona potrzeby już dotykalnego obcowania z cielesną istotą Chrystusa, z tą, w której On mniejszy jest niźli Ojciec. Choć bowiem w uwielbionym obecnie ciele pozostaje w nim ludzka natura dalej, ale oczywiście o to chodzi w wierze, żeby z jednorodzonym Synem Bożym równym Ojcu niedotykalnie, jakoby ręką, ale w duchu mieć styczność. Te słowa są jakby doskonałym wyjaśnieniem słów Pana naszego Jezusa Chrystusa, które ten kieruje do Marii Magdaleny w dzień zmartwychwstania, gdy do niej mówi: nie dotykaj mnie, nie wstrzymuj mnie, bom jeszcze nie wstąpił do Ojca. A Norwid intuicyjnie mówi: przecież ja aż w nieba łonie trwam. Nasz Pan Jezus Chrystus wstępuje do nieba, aby nas po pierwsze uchronić przed pokusą zmysłowego rozumienia wiary, bowiem ta pokusa zmysło, zmysłowego rozumienia wiary jakże bardzo nam dziś grozi. Rozumienia naszego Pana Jezusa Chrystusa w tych ziemskich kontekstach bez odwołania się do tego celu ostatecznego, do którego wszyscy zmierzamy. Nadto nasz Pan Jezus Chrystus wstępuje do nieba, aby pobudzić w nas tęsknotę za niebem, aby zmotywować nas, byśmy do tego nieba podążali, byśmy nie zatrzymywali się na to, co widzą tylko oczy, co słyszą uszy, co czuje nasz nos, co dotykają nasze ręce, bo to wszystko jest jak dom ruchomy z wielbłądziej skóry, to tylko krótka pielgrzymka. Zatem prawdziwe szczęście jest tam, dokąd wstępuje nasz Pan, także po to, abyśmy już tu na ziemi mogli poprzez zapowiedzianego Ducha Świętego doświadczać promieni szczęścia, pokoju i łaski, która będzie nas do tego nieba prowadzić, abyśmy i my sami do tego nieba podążali, abyśmy i my mieli w tym swój udział.
Święty Augustyn tak dokładnie mówi nam i nas przestrzega: wszyscy ludzie, którzy pragną być szczęśliwi, muszą pragnąć nieśmiertelności, bo inaczej nie potrafią być szczęśliwi. Oto Wniebowstąpienie Pańskie. To wezwanie do tego, byśmy pragnęli nade wszystko nieśmiertelności z Chrystusem. I oto jest niebo. Za Norwidem możemy powiedzieć, gdy ono duszę mą porywa jak piramidę. I w tych słowach znajdujemy odpowiedź na trzecie pytanie. Kimże my jesteśmy w kontekście dzisiejszej uroczystości? Norwid podaje nam bardzo ciekawy obraz, porównując duszę człowieka, który żyje wiarą, duszę człowieka, który kontempluje Pana Boga, który rozwija w sobie życie duchowe, do piramidy. Bowiem tak naprawdę dopiero kontekst nieba daje nam odpowiedź, kim jest człowiek, a może mówiąc precyzyjnie, to, do czego człowiek jest powołanym. Zauważcie, umiłowani wierni, iż patrząc na piramidę, jej potęga jest określona poprzez kontrast nieba. To, iż wznosi się na tle niebieskiego nieba, na płaskiej pustyni, sprawia, iż ona nas zachwyca swą wielkością. Bez kontrastu nieba, gdyby tło było żółte jako wszechobecny piasek, nie dostrzegalibyśmy tej potęgi, która kryje się w tej budowli, która jest wielką i zachwycającą poprzez niebo. O to właśnie idzie, abyśmy siebie zawsze rozumieli w kontekście tego celu ostatecznego bez Pana Boga, bez osiągnięcia nieba. Rzeczywiście jesteśmy prochem, nic nie znaczymy, nic nie osiągniemy, wszystko przeminie, a to, co zostanie, to płacz i zgrzytanie zębów. Natomiast dzięki temu, że podążamy do nieba, dzięki temu, że nasz Pan wyznaczył nam drogę, dzięki temu, że dzisiaj cóż się dokonało, tak jak we wcieleniu nastąpiło to, iż niebo zstąpiło na ziemię, tak dziś ziemia wstępuje do nieba. A za naszym Panem Jezusem Chrystusem, który w ludzkim ciele wstępuje przecie do tego nieba, idzie Najświętsza Maryja Panna i każdy z nas taką szansę ostatecznie przecież posiada. Byleby nas nie zgubiła pycha, bo pycha i zarozumiałość, czyli stawianie się wyżej, ponad Pana Boga, sprawia, iż owe piramidy widzimy ze złej perspektywy, widzimy je z góry i wtedy rzeczywiście ich potęga maleje, rozmywają się w tym piasku, a tylko człowiek pokorny, który klęka, który się uniża, może zobaczyć majestat i piękno tego, do czego jest powołany. Oto święty Augustyn nam mówi, To, co jest prawdziwe, jest i nieśmiertelne. Wszystko inne, wszystko inne jest jakoby iluzją. I w końcu czwarta zwrotka tego niezwykłego wiersza. Przecież i ja ziemi tyle mam, ile jej stopa ma pokrywa, dopokąd idę. Tak kończy Norwid. A co my mamy? Cóż my mamy? Słusznie ojciec i mąż stawia dom, który jest trwały, aby przetrwał wiele pokoleń. Słusznie mądry gospodarz kupuje dobry samochód, aby jemu ten samochód służył przez lata. Słusznie kupujemy trwałe ubrania z dobrego materiału, wybierając te najlepsze, aby jak najdłużej nam służyły. To wszystko jest bardzo słuszne, ale skoro tyleż wysiłku wkładamy, aby zabezpieczyć się na to życie, co powodowane cnotą roztropności jest konieczne, to ileż bardziej winniśmy starać się o to, by zbudować gmach wieczności z naszych cnót tam w niebie, skoro to wszystko przeminie. I znów święty Augustyn jakby nam chciał przypomnieć w słowach tę prawdę. Wy, którzy pragniecie długiego życia, lepiej byście zrobili, gdybyście pragnęli dobrego życia. A zatem w tym wszystkim, co posiadamy, musimy zawsze pamiętać, by to stało się dla nas tylko drogą do celu, bo ostatecznie ileż mamy z tej ziemi? No tyle, ile nasza stopa pokrywa, tyle prochu, nie więcej. To tyle wszystko jest warte, co nas otacza w kontekście tego, że nasz Pan Jezus Chrystus dziś pokazuje nam nasz ostateczny cel. Zatem każdy nasz krok winien być krokiem w dobrą stronę, w stronę nieba. To właśnie jest budowanie właściwego gmachu, to najlepsza inwestycja. I znów niech zakończy święty Augustyn tę dzisiejszą krótką refleksję. Życie, drodzy wierni, nie byłoby życiem, gdyby nie było wieczne, a to, co jest prawdziwe, jest właśnie nieśmiertelne. Pamiętajmy jednak, że to niebo, to jest prawdziwe życie, nie ma innego. Nie sposób jednak tego życia osiągnąć bez tej, o której mówimy, iż jest bramą niebios. Dlatego do niej gorąco wołajmy: Królowo Nieba, módl się za nami, abyśmy wszyscy, jako tu jesteśmy, jako w tej modlitwie się łączymy, w niebie się spotkali. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.